Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne lwy w czytaniu na maj 2023 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę niedawną przeszłość, obecną sytuację i najbliższą przyszłość. Sprawdzę to, czego nie widzisz oraz wyciągnę kartę radę. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam czytania miesięczne typu wybierz talię, dla singli na brak kontaktu oraz ty i twoja osoba, co każde myśli, czuje, zamierza. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. One wszystkie są dla Was. Teraz już, moi kochani, przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. I tak jak zwykle będziemy działać sobie chronologicznie, czyli zaczynając od przeszłości przez teraźniejszość do najbliższej przyszłości, później to, czego nie widzicie oraz na końcu karta rada dla Was. I jeszcze raz. Przeszłość u lwa. Przeszłość u lwa. Zaczynamy sobie siódemką mieczy, trójką mieczy, kartą gwiazdy, czwórką buław. No, powiedziałbym, że bardzo, bardzo dziwne energie, no, ale będziemy sobie kontynuować, zobaczymy, o co tutaj chodzi. Szóstka pentakli obecnie, czyli w maju. Siódemka pentakli. Kochankowie. Mag w tle. Okej. Najbliższa przyszłość. Czwórka kielichów. Diabeł. Arcykapłan. Szóstka mieczy w tle. Rada.
Rada. Rada. Król mieczy. To, czego nie widzisz, umiarkowanie. Sąd. Wieża. Trzy arkana wielkie. W jednym rzędzie. W tle. I bardzo mocne przesłanie. To Wam mogę powiedzieć już na początku. Zaczniemy sobie od przyszłości. <clears throat> Bo czytanie jest mocne. Mówiąc wprost. Siódemka mieczy, trójka mieczy, gwiazda, czwórka buław. Powiedziałbym tak. Mówiąc wprost, czyjaś manipulacja, czyjeś kłamstwa ewidentnie tutaj przyniosły rozczarowanie, złamane serce, bo mamy tutaj siódemkę mieczy, czyli to jest karta manipulacji, karta złodzieja, karta kłamstw, karta takiego, powiedziałbym, że kombinowania. I dodatkowo mamy obok trójkę mieczy, czyli kartę zranienia, rozczarowania. Często jest ta karta pokazana w większości zresztą talii. Tu jest pokazana też w sposób znaczący, natomiast nie taki oczywisty. Ale zaraz Wam pokażę jedną ciekawą rzecz. <clears throat> Tu jest i te miecze są wbite w tą osobę, tak? I ona jest, a nad nią są takie ciemne chmury, takie kłęby, z których nie widać gwiazdy. Gwiazdy, która jest tutaj, tak? Czyli, a obok mamy, najlepsze jest to, że obok wyskakuje nam w przeszłości, no to jest przeszłość, karta gwiazdy, karta spełnionego marzenia, karta tego, że dzieje się dobrze, karta tego, że karta szansy tak naprawdę. Więc w ogóle to jest bardzo ciekawa zależność. Nie wiem, czy wy to widzicie tutaj, bo ta karta jest, przepraszam, ta gwiazda tu jest malutka. Mówiąc wprost, ewidentnie odkrycie tego, że ktoś tutaj był nieuczciwy, że tutaj kombinował na boku może, że wy się dowiedziałyście, byłyście na początku rozczarowane, tak, ale zakończenie czegoś stało się szansą na coś lepszego, tak, na to, na wyjście z tej trudnej sytuacji. Natomiast zaraz Wam powiem, dlaczego jest tutaj stół, tak naprawdę teraz to czytanie jest tak naprawdę dużym ostrzeżeniem dla Was, bo Tutaj widać, że ta przeszłość, otworzenie waszych oczu, tak, wyjście jakby z takiej iluzji, w której ktoś tutaj tak naprawdę ewidentnie jedno mówi, drugie robi, bo to jest karta manipulatora, ta siódemka mieczy, ktoś tutaj no, swoją nieuczciwość stara się w jakiś sposób ukryć, ale przychodzi to rozczarowanie w postaci prawdy. Tutaj mamy właśnie tą szansę ku temu, żeby wyjść z tej relacji, odejść od tej osoby. Dlatego wszystkiego mamy tą czwórkę buław mówiącą o stabilizacji, czyli o tym, że może właśnie w waszym życiu chciałyście tej stabilizacji, natomiast ta osoba próbowała lawirować z jednej strony, może coś obiecywała, to się nie spełniało. Gdzieś tutaj wiedząc, znając tak naprawdę wasze priorytety, to czego chcecie, to czego potrzebujecie, zatrzymywała was przy sobie, natomiast nie była w tym wszystkim uczciwa i może też gdzieś jedno było dla was, tak? Jakaś prawda, w cudzysłowie prawda, którą tą osoba jakby tutaj starała wam się przekazać, tak? Jakąś wersję swoją była dla was, natomiast nie było to tożsame ze stanem faktycznym. Jakby to dziwnie nie brzmiało. Ja myślę, że sens przekazałem na tyle, żebyście tutaj zrozumieli, o co tu chodzi. No i mamy teraźniejszość, mamy maj. Mamy tutaj szóstkę pentakli, siódemkę pentakli, kartę kochanków i maga w tle. Mag w tle mówi właśnie o tym nieszczęsnym manipulatorze. Bardzo prawdopodobne, że w maju osoba, z którą w karcie kochanków miałyście jakąś relację, może był to romans, może było to coś bardziej trwałego, ale w waszym mniemaniu, bo pamiętajcie, że to, że my uważamy, że jakaś relacja jest ważna, jest trwała, nie znaczy koniecznie, że ta druga osoba, druga strona myśli tak samo. Bardzo często jakby wersje co do tego, jak to jest nazwane, jak ktoś o tym myśli, nie są zbieżne. Natomiast te karty mówią o tym, że ktoś może tutaj próbować do Was wrócić z prezentem pod takim, powiedziałbym, że zresztą jest tutaj siódemka pentakli, czyli bardzo prawdopodobne właśnie, że Wy na tą relację wcześniej bardzo dużo pracowałyście i teraz ktoś tutaj wraca z prezentem na zasadzie wyrównać, tak, bo szóstka pentakli właśnie to jest karta po pierwsze wyrównań, po drugie prezentów, tak, czasem to jest wręcz próba przekupienia kogoś, pokazania swojego zaangażowania w tym momencie poprzez rzeczy materialne, Wiecie, kupić coś jest łatwo. Udowodnić czynami już tak łatwo nie jest. Ktoś może tutaj postawić na najprostszą drogę po to, żeby jakoś tam was zachwycić, tak? Pokazać wam, że teraz zależy, może chciałyście coś dostać przez na przykład długi czas, marzyłyście, nie wiem, o nawet jakiejś błyskotce jako udowodnieniu czegoś, tak? Czy przez długi czas liczyłyście na przykład, że osoba, z którą byłyście, przyjdzie do was po prostu z bukietem kwiatów tak bez powodu, nie? A ta osoba może o tym wiedzieć, tak? Więc o tych waszych oczekiwaniach i może tutaj właśnie pod pretekstem teraz wyrównania, tak? Obdarowania was, zmiany nastawienia, wiedząc, że wy tutaj wcześniej się starałyście, że może jest jakaś zależność jeszcze między wami a tą osobą, że wy macie jakąś taką jeszcze słabość do tej osoby, ta osoba może próbować to wprost mówiąc wykorzystać. Bo siódemka pentakli mówi o tym, że bardzo mocno coś pielęgnujemy, coś jest dla nas ważne, jakaś relacja może być dla was ważna, tak? Może w przeszłości w karcie kochanków myślałyście, że to jest jakieś, wiecie, wręcz porozumienie dusz, że to jest ktoś wyjątkowy, z którym tutaj fajnie będzie stworzyć coś na stałe. Natomiast pamiętajcie, że to mogła być tylko fascynacja, a miłość, ostatnio słyszałem, że to jest <clears throat> pewien rodzaj psychozy, tak, który jest pewnego rodzaju stanem umysłu, tak, kiedy my się zakochujemy, to troszeczkę zaczynamy inaczej odbierać pewne rzeczy, tak. To jest troszeczkę takie, wiecie, bujanie w obłokach. Wtedy jesteśmy w stanie tak naprawdę dać z siebie więcej, dbać o coś, pielęgnować, nawet jeżeli to <clears throat> nie przynosi na początku efektów, to my wierzymy, że jakby kolejne nasze działania przyniosą pewnego rodzaju przełom i tutaj mamy to wszystko pokazane właśnie w tej siódemce pentakli, czyli karcie takiego bardzo mocnego pielęgnowania i czekania na efekty. I teraz może ta osoba <clears throat> wrócić, dając pewnego rodzaju takie właśnie poczucie, że teraz zaczyna mi się to zwracać, tak, teraz ktoś zaczyna to doceniać, że jest taki otwarty na okazywanie uczuć, że tutaj wreszcie zaczyna mi okazywać to wszystko, o czym ja zawsze marzyłem, marzyłam. Natomiast karta maga w tle już jest ostrzeżeniem samym w sobie, bo mag ma to do siebie, że jest bardzo dobry w manipulacji, wie jak coś zrobić, bardzo często zna swoją ofiarę, tak, wie za jakie sznurki pociągnąć, żeby wywołać pewnego rodzaju efekt, wie jakie są tutaj słabości, tak, co jest pożądane dla danej osoby i potrafi to po prostu wykorzystać skutecznie. Może to też być sytuacja, w której na przykład jakaś wasza relacja w przeszłości się rozpadła, tutaj ktoś poszedł, może wręcz siódemka mieczy może mówić o tym, że ktoś tutaj miał kogoś na boku.
Szczególnie w połączeniu z trójką mieczy i na przykład tamta relacja się rozpadła i w tym momencie ta osoba myśli o takiej bezpiecznej przystani, którą na przykład jesteście w tym przypadku wy. Przejdźmy sobie do najbliższej przyszłości. <clears throat> A tutaj czwórka kielichów, karta diabła, arcykapłan i mamy tutaj szóstkę mieczy. Karty generalnie powiedziałbym, że patrząc na to, co mamy wcześniej, są dobre, natomiast nie są łatwe, bo ewidentnie widać, że tutaj czwórka kielichów to jest takie rozczarowanie stanem, jaki mamy tutaj, tak? Może gdzieś w międzyczasie w końcu uświadomicie sobie, że ktoś, nawet jeżeli wróci i będzie coś pokazywał, to to nie będzie szczere. Tym bardziej, że mamy tutaj kartę diabła, tak? Czyli mamy... Ktoś może tutaj w międzyczasie pokazać swoją prawdziwą twarz. Na początku może wracając z jakimś, wiecie, cudownym przesłaniem, jaka tutaj zmiana nie nastąpiła. Natomiast w pewnym momencie prawdziwa twarz pokaże się znowu. No i mamy tą kartę arcykapłana na zasadzie, że będziemy w stanie to odrzucić definitywnie, tak, że może tym wzrostem będzie to uświadomienie sobie, jaki ktoś jest naprawdę, tak, że nawet jeżeli pokaże nam jakąś inną twarz swoją, to to nie jest ta prawdziwa twarz, tak, że tutaj w karcie maga ktoś się pokazuje tutaj, wiecie, w sposób magiczny, natomiast później odkrywamy, że to jest właśnie ten diabeł, tak, że to była tylko pewnego rodzaju maska, że to był trik, żeby tutaj pokazać jakąś stronę siebie. No i mamy tutaj właśnie tego arcykapłana i może właśnie zauważenie czyjejś prawdziwej natury jest tutaj szansą ku temu, żeby jakoś tam to swoje życie zmienić i zmienić też sposób patrzenia na relacje nawet, tak? W tle tego wszystkiego jest szóstka mieczy. Szóstka mieczy jest kartą bramą, jest kartą mówiącą o zmianach, o odejściu, o wypłynięciu na spokojniejsze wody. Możliwe, że w najbliższej przyszłości albo będziecie, zresztą tu jest fajnie pokazane, że te osoby idą, tak, ta rodzina idzie, natomiast w tle te miecze za nimi zamykają drogę powrotu, więc może w jakiś sposób uświadomienie sobie, jaka jest czyjaś prawdziwa natura, zamknie definitywnie drogę do tego, żeby tej osobie zaufać. I to jest bardzo pozytywne. Zresztą to by bardzo dobrze się łączyło właśnie z tą kartą arcykapłana. To był pewnego rodzaju wzrost też takiej samoświadomości.
Ta karta też może mówić o tym, że w najbliższej przyszłości będziecie na przykład chcieli się przeprowadzić, tak, za jakieś takie zmiany w swoim życiu tutaj wprowadzić, bo to jest też karta wypłynięcia na spokojniejsze wody. W większości zresztą talii jest ona pokazana jako łódka, na tej osobie właśnie ta osoba zostawiająca gdzieś sztorm za sobą, natomiast przed sobą mająca spokojniejsze wody i właśnie tą wyspę, która ma być pewnego rodzaju zmianą i spełnieniem marzeń, tak, o spokoju. Widać, że tutaj w najbliższej przyszłości wy będziecie chciały dokonać tej zmiany. Bardzo prawdopodobne, że na przykład ona pociągnie za sobą to, że będziecie chciały znaleźć się w innym miejscu po to, żeby może uwolnić się od przeszłości, może uwolnić się od tej osoby, żeby po prostu zaznać spokoju, tak, żeby dać sobie szansę zapomnieć. Zresztą ja uważam, że jeżeli jesteśmy na przykład w danym miejscu bardzo mocno, bardzo długo na przykład byliśmy z kimś, albo nawet byliśmy krócej, natomiast dużo miejsc nam się kojarzy z tą osobą, trudno nam jest się uwolnić od wspomnień. Czasem po prostu dobrym pomysłem, jeżeli oczywiście mamy taką możliwość, bo nie każdy ma możliwość się przeprowadzić z miesiąca na miesiąc, ale jeżeli mamy taką możliwość, to nie jest złym pomysłem na przykład zmiana otoczenia, tak? To też w zależności od możliwości, od mobilności. Natomiast w tym przypadku może to też po prostu oznaczać definitywne zakończenie i odcięcie się od kogoś, zamykając te drzwi, może też w jakiś sposób na przykład blokując kontakt danej osoby z nami. Jeśli chodzi <clears throat> o to, co w tle, umiarkowanie, sąd i wieża. Mówiąc wprost, w tle to, czego nie widzimy, to, co musi się zawalić, musi się zawalić. My tego nie zatrzymamy. Trzeba tylko w tym wszystkim zachować spokój w karcie umiarkowania, w karcie sądu, rozważnie rozliczać czyjeś każde działanie, tak? Emocjonalność. Wiecie, tutaj emocje, one nadają inne znaczenie każdemu zachowaniu, tak? Jeżeli my widzimy, że ktoś tutaj do nas przychodzi z prezentem albo traktuje nas jak nigdy wcześniej, emocjonalność, ona zawsze będzie tutaj krzyczała swoje, tak? Natomiast nie dajmy uśpić się i nie dajmy tak naprawdę odpocząć logiczności, tak? Takiemu trzeźwemu myśleniu, bo myślę, że to jest właśnie takie podkreślenie, że trzeba zachować spokój, logiczne myślenie, bo to, co ma runąć, i tak runie. I jeżeli runie, my powinniśmy być jak najbardziej spokojni, dać temu po prostu odejść, dać I na koniec właśnie rozsądzić, że coś po prostu nie było dla nas, że ktoś nie był dla nas, że ktoś nie był dla nas dobry, tak? Że zachował się taki, a nie inny sposób, że może też, to często jest takie pokazanie, że dobra, była dana kolejna szansa, może nie pierwsza, tak? Może druga, trzecia, czwarta. I efekt był dokładnie ten sam, albo nawet kończyło się coraz gorzej, więc uczciwością jest tutaj powiedzieć, no nie, nie dało się. Zrobiłem, zrobiłam to, co mogłam i tyle. I to już jest koniec. Także trzeba, w tle tego wszystkiego trzeba pozwolić runąć temu, co ma runąć, bo może akurat ta relacja, ta sytuacja trwać nie może. No i mamy jako radę Króla Mieczy. Król Mieczy to jest chyba, tak sobie myślę o kartach dworskich i myślę, że to jest najbardziej logiczna postać ze wszystkich. Więc radą tutaj jest patrz trzeźwo, patrz logicznie na sytuację, na rzeczywistość wokół siebie, na daną osobę. Gdzieś nie ma jakiejś tutaj bardzo wiele kart kielichów, czyli kart emocji. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z kimś, kto może już wcześniej troszeczkę jednak tą naszą, nie był zbyt uczciwy, to nasze zaufanie nadszarpnął, to nie dajmy rządzić swoimi emocjami, tak? Dajmy jednak swojemu umysłowi rozsądzić, czy to jest ok, tak? Czy to wszystko jest tak, jak powinno być. To jest właśnie zachęta do tego, żeby patrzeć faktami, a nie uczuciami, nawet nie intuicją. Często w ogóle też zauważyłem, że intuicja nam nie zawsze, ale bardzo często, jeżeli nam na kimś zależy, to intuicja nam troszeczkę jednak skręca w stronę uczuć, tak? Natomiast trzeba patrzeć logicznie. Gdzieś tu jest też zachęta do tego, żeby być w tym wszystkim w reakcjach dosyć tak spokojnym, umiarkowanym. I troszeczkę, wiecie, wy oczywiście w tej sytuacji jesteście, ale tak jakbyście mogli troszeczkę jednak stanąć z boku i popatrzeć. Wyobrazić sobie, że to nie wy jesteście w tej sytuacji, na przykład wasza przyjaciółka, tak? I co wy byście tutaj jej poradziły? Czy faktycznie popatrzyłybyście na tę sytuację w inny sposób? Może warto tak zrobić? Może warto się zastanowić w ten sposób, zachować logiczność, trzeźwy umysł.
I <clears throat> po prostu pozwolić odejść temu, co musi odejść. Jeżeli wieża musi runąć, to musi runąć. Okej, moje kochane lwy, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.